Miałam szczęście być na Światowych Dniach Młodzieży w Kolonii, później w Madrycie i 2 lata temu w Rio de Janeiro. Nie do porównania mieszkania gdzieś na sali gimnastycznej czy w szkole z mieszkaniem w domu.
Minimalnym wymogiem jest 3 metry na osobę i tutaj proszę pamiętać, że jeżeli rodzina nie zapewni tych 3 metrów na osobę, weźmie mniej osób na przykład, ten pielgrzym będzie spał w jeszcze gorszych warunkach.
Chęć przyjęcia pielgrzymów można zgłaszać do maja 2016 roku i można to uczynić w taki sposób, że pobrać deklarację na przykład z naszej strony, bądź bezpośrednio zgłosić się do tego zespołu, który działa przy parafii, lub do księdza proboszcza.
Wszyscy pielgrzymi wcześniej przed przyjazdem rejestrują się w systemie rejestracji, mamy ich pełne dane osobowe. Gdyby zdarzył się jakiś nieprzyjemny wypadek, jesteśmy w stanie zidentyfikować daną osobę.
Ludzie, którzy nas przyjmowali, zawsze oddawali nam całe swoje serce. To było takie miłe spotkanie, dzielenie się wiarą, dzielenie się swoim doświadczeniem, dzielenie się naprawdę Panem Bogiem. Otwierali swoje serca, swoje domy i zawsze żartuję, że otwierali dla nas swoje lodówki.
Na Światowych Dniach Młodzieży są młodzi z wszystkich krajów na świecie, czyli ze 197 i trudno jest mówić w 197 językach, a języków na świecie jest ponad 3000. Na pewno jakaś tam znajomość angielskiego, czy hiszpańskiego, czy innego języka może się przydać, ale język właściwie tutaj nie jest konieczny.
My name is Renato Sander.
Nazywam się Renato Zander i pochodzę z Rio de Janeiro w Brazylii.
I'm from Rio de Janeiro, Brazil. We were very happy to receive the previous World Youth Day that was in my hometown in Brazil.
Byliśmy bardzo szczęśliwi jako organizatorzy poprzednich Światowych Dni Młodzieży w moim rodzinnym mieście.
Even my parents, they received our pilgrims at the homes.
Nawet moi rodzice przyjmowali pielgrzymów, choć nie potrafili mówić w obcych językach.
They couldn't speak the languages. They made a map with all the pictures of food and bathrooms and restrooms, and so they could tell them exactly what they were trying to talk about.
Przygotowali mapki z obrazami jedzenia i najważniejszych rzeczy, o których chcieli opowiedzieć, i to było świetne doświadczenie dla nich.
And it was a really, really great experience for them.
Język migowy i język miłości jest językiem ponadnarodowym. Naprawdę jestem przekonany, że nie będzie większych problemów w komunikacji.
Pielgrzym będzie praktycznie cały dzień na różnych wydarzeniach, będzie miał bardzo obfity plan. Jego jedyną tutaj potrzebą będzie nocleg.
Jeżeli śniadania będą zapewnione przez rodzinę, to będziemy bardzo wdzięczni. Natomiast inne posiłki są zapewniane przez komitet organizacyjny.
Pielgrzymi mimo wszystko z ciepłym sercem podchodzą do każdych warunków i do każdego, kto ich tylko ugości.
Otwierajcie swoje domy, otwierajcie swoje serca, przyjmujcie pielgrzymów, bo pielgrzym, który przychodzi w dom, przynosi z sobą Pana Boga.
And I'm coming here next year, so I hope somebody will receive me here as well.
Przyjadę tu w przyszłym roku i mam nadzieję, że ktoś mnie tu przyjmie.